Dzień dobry, drodzy emeryci. 1 stycznia 2026 roku przynosi ze sobą istotne zmiany w polskim systemie emerytalnym. Nie są to drobne korekty ani kosmetyczne poprawki, lecz decyzje systemowe, które mogą realnie wpłynąć na sytuację finansową setek tysięcy osób pobierających świadczenia. Jako osoba od lat śledząca tematykę polityki społecznej i zagadnień związanych ze świadczeniami wypłacanymi przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czuję się w obowiązku przedstawić wszystkie zmiany w sposób możliwie rzetelny i zrozumiały. W tym materiale skupię się wyłącznie na rozwiązaniach obowiązujących od początku 2026 roku, tak aby każdy emeryt i każda emerytka mogli w pełni wiedzieć, czego się spodziewać i jak nowe regulacje mogą przełożyć się na codzienne życie. Zanim przejdę do szczegółów, chcę zaznaczyć jedno. Wiele zmian może wywołać początkowe wątpliwości lub obawy. Część osób poczuje ulgę, inni mogą mieć pytania dotyczące kryteriów i sposobu naliczania świadczeń. Dlatego ważne jest, aby spokojnie przeanalizować każdy element i wiedzieć, jak działają nowe przepisy. Zachęcam też do pozostawienia polubienia i subskrypcji, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami w polskim systemie emerytalnym. Po pierwsze, przeliczenie tzw. emerytur czerwcowych. System w końcu nadrabia wieloletnie zaległości. Przez wiele lat osoby składające wniosek w czerwcu otrzymywały świadczenia obliczane mniej korzystnie niż osoby przechodzące na emeryturę w innych miesiącach roku. Wynikało to z braku uwzględnienia kwartalnej waloryzacji składek przy obliczeniach dla tego miesiąca. Od 1 stycznia 2026 roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych kontynuuje proces automatycznego korygowania tych świadczeń. Przeliczenie obejmuje osoby, które przeszły na emeryturę w czerwcu w latach od 2009 do 2019. Co istotne, emeryci nie muszą składać żadnych wniosków. Wszystko zostanie wykonane z urzędu. Niestety korekty finansowe przysługują dopiero od momentu wejścia zmian w życie i nie obejmują strat poniesionych w poprzednich latach. Mimo to dla wielu osób oznacza to realny wzrost miesięcznego świadczenia, czasem kilkadziesiąt, a nawet kilkuset złotych. Dla przykładu pani Halina z Kielc, emerytka 72 lata, która przeszła na emeryturę w czerwcu 2015 roku, po przeliczeniu swojego świadczenia zyska około 180 zł miesięcznie. Dla wielu seniorów to realna różnica na dodatkowe leki, zakupy czy opłaty za media.
Takie przeliczenia pokazują, że system w końcu stara się naprawić wieloletnie zaniedbania i pokazać, że praca całego życia jest doceniana przez państwo. Po drugie, harmonogram wypłat. W 2025 roku, ze względu na święta i układ kalendarza, niektóre wypłaty były łączone lub przesuwane. Od 1 stycznia 2026 roku wszystko wraca do standardowego siedmiodniowego harmonogramu. 1, 19 lutego, 19 marca, 19 kwietnia, 19 maja, 19 czerwca, 19 lipca, 19 sierpnia, 19 września, 19 października, 19 listopada, 19 grudnia, 5, 6, 10, 15, 20 i 25 dnia miesiąca. Jeżeli termin wypada w dzień wolny, środki zostaną przekazane wcześniej. To bardzo ważne dla osób starszych, które planują swoje wydatki i chcą mieć pewność, kiedy pieniądze pojawią się na koncie. Po trzecie, renta wdowia. Od 2026 roku wdowy i wdowcy mają możliwość wyboru korzystniejszego wariantu: zachowanie własnej emerytury i połowa renty po zmarłym małżonku lub pozostanie przy rencie rodzinnej i dodanie 50% własnej emerytury. Wybór wariantu należy do osoby uprawnionej. Ważne, system nie wypłaca dwóch pełnych świadczeń, lecz jedno w całości i drugie w połowie. Aby otrzymać rentę wdowią od stycznia, konieczne jest złożenie wniosku na druku ERWD osobiście, pocztą lub elektronicznie. Wypłaty odbywają się w tych samych dniach, co standardowe świadczenia. 1, 5, 6, 10, 15, 20 i 25 dnia miesiąca. Czwarta zmiana: limity dla dorabiających emerytów. Od 1 stycznia 2026 roku obowiązują nowe progi dochodowe. Niższy próg, po którego przekroczeniu świadczenie jest pomniejszane, wynosi 7273 zł 60 groszy. 000, natomiast wyższy próg, którego przekroczenie powoduje zawieszenie wypłaty, to 11 651 zł. Osoby dorabiające są zobowiązane zgłaszać przychody do ZUS poprzez system EROP. Brak zgłoszenia może skutkować cofnięciem wypłaty i obowiązkiem zwrotu nadpłaconych kwot. Dodatkowo wprowadzono obowiązek składania miesięcznych raportów, jeśli dochody pochodzą z kilku źródeł. Piąta zmiana: dodatkowy termin wypłaty świadczenia wychowawczego 800+. Od stycznia 2026 roku dodano 11. termin wypłaty, przypadający na 24 dzień miesiąca. Ma to na celu odciążenie systemu i zapobieganie opóźnieniom, zwłaszcza w miesiącach, gdy wypłaty przypadają blisko siebie.
Choć zmiana nie dotyczy bezpośrednio emerytów, wielu seniorów wspiera swoje dzieci i wnuki, więc jest to dla nich ważna informacja. Szósta zmiana, nowy dodatek do emerytur, który wprowadzono od lipca 2025 roku, nadal obowiązuje. Jego celem jest wsparcie osób, których świadczenia nie przekraczają określonego progu. Wysokość dodatku wynosi 400 zł miesięcznie, a okres wypłat obejmuje pół roku. Dzięki niemu wiele osób zyskuje realną pomoc w pokryciu bieżących kosztów życia, jak rachunki, zakupy czy leki. Dla przykładu, jeśli emerytka otrzymuje 2700 zł emerytury, dodatek 400 zł daje możliwość pokrycia większej części opłat za prąd i ogrzewanie w sezonie zimowym. Dla osób takich jak pani Halina oznacza to poczucie bezpieczeństwa i docenienie wieloletniej pracy. Warto również pamiętać, że w związku z inflacją i rosnącymi kosztami życia państwo deklaruje monitorowanie sytuacji i wprowadzenie kolejnych mechanizmów wsparcia w razie potrzeby. Podsumowując, początek 2026 roku przynosi kolejne istotne zmiany w systemie emerytalnym. Po pierwsze, ZUS wreszcie naprawia wieloletnią niesprawiedliwość związaną z czerwcowymi emeryturami. Po drugie, pojawia się nowe świadczenie renta wdowia, które realnie wspomoże finansowo wdowy i wdowców. Po trzecie, wprowadzane są ścisłe zasady rozliczania dodatkowych dochodów przez dorabiających emerytów z nowymi limitami i obowiązkiem informacyjnym. Po czwarte, uelastyczniono wypłaty świadczenia wychowawczego poprzez dodanie nowego terminu. Po piąte, kalendarz wypłat emerytur wraca do standardowego rytmu. Po szóste, kontynuowane są wypłaty dodatku do emerytur dla osób spełniających kryteria, a po siódme, rząd zapowiada dalsze monitorowanie sytuacji i możliwe wprowadzenie kolejnych rozwiązań wspierających najstarszych obywateli w obliczu rosnących kosztów życia. Wszystkie te zmiany wymagają od świadczeniobiorców większej świadomości, planowania i śledzenia terminów. Pamiętajcie, że niewypełnienie formalności może skutkować utratą części świadczeń. Zachęcam do śledzenia komunikatów ZUS, konsultowania wątpliwości w punktach obsługi, a także do dzielenia się wiedzą z rodziną i sąsiadami. Dzięki temu każdy senior będzie w stanie w pełni wykorzystać swoje prawa i czerpać z systemu ubezpieczeń społecznych maksimum korzyści. Na zakończenie przypominam, od 2025 roku funkcjonuje nowy dodatek do emerytur, a renta wdowia stała się realnym wsparciem finansowym dla wielu rodzin. Te zmiany pokazują, że system emerytalny w Polsce wchodzi w nową fazę wymagającą aktywności, świadomości i dobrej organizacji od każdego świadczeniobiorcy, dzięki czemu możliwe jest lepsze zarządzanie własnym bezpieczeństwem finansowym, komfortem życia i planowaniem codziennych wydatków.
A każdy, kto wykorzysta przysługujące prawa, będzie miał realny wpływ na swoją przyszłość i możliwość godnego życia, niezależnie od tego, jakie wyzwania przyniesie nadchodzący rok. A dodatkowe wsparcie finansowe może w istotny sposób poprawić komfort życia seniorów w miesiącach zimowych, w szczególności w obliczu rosnących cen energii, żywności i leków. Dzięki czemu osoby starsze poczują większe bezpieczeństwo i stabilność finansową, co pozwoli im godnie funkcjonować w codziennym życiu, nie martwiąc się o podstawowe potrzeby i opłaty za mieszkanie, prąd, gaz oraz codzienne wydatki.